Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś w krótkim audiologu dowiemy się, jak będą przebiegać święta w YouTube na moim kanale. Na samym początku myślę, że odwalę jakąś animację, czyli znane dobre teledyski ze znanej nam dobrze z mojego kanału bajki Fineasz i Ferb. Tak sobie myślę, żeby odwalić jakąś kolendę, ale resztę dowiecie się sami już wkrótce. M M D świąteczne również zamierzam odwalić, ponieważ niektórym się M M D naprawdę podobają. No i tak grzechem by było tego M M D nie zrobić. Będzie również ocena świąteczna, czyli na pewno znowu jakiś tam, jakiś tam odcinek Fineasz ocenia, a może nawet kilka odcinków, zależy jak się wyrobię z czasem. Gry mojego dzieciństwa, no szczerze to przyznam, jest taka jedna gra świąteczna, którą mógłbym polecić i szczerze nagrać. Tak więc spodziewajcie się odcinka świątecznego. Ostatni to będzie live. Co do live'a, to jeszcze nie wiem, jak go zaplanować, ale planuję go już od bardzo dawna. I szczerze to chyba podczas życzeń bożonarodzeniowych dowiecie się, kiedy dokładnie będzie ten live i dokładnie o której godzinie. No to teraz, skoro już jesteśmy w tym audiologu, może warto by tak wspomnieć o kanale na Dailymotion. Szczerze to zamierzam dalej zacząć nagrywać tam i myślę, że będę nagrywał różne poradniki na temat na przykład jak ograniczyć szpiegowanie na stronach internetowych i inne różne takie rzeczy, ale to dopiero po nowym roku i jeszcze nie wiem, jak to będzie zorganizowane, ponieważ musiałbym się wyrobić po jedno z czasem, no i po drugie mieć też pomysł na poradniki. No a teraz Wasze propozycje. No, szczerze powiedziawszy, to od nowego roku, to jak się zacznie ten kanał na Dailymotion, to ja będę te, tak naprawdę prowadził swoje własne pomysły, ale również wy będziecie mogli wymyślić jakiś pomysł i to nie tylko na mój kanał Dailymotion, ponieważ na mój normalny kanał również i na kanał FFlynn Nightcore, do którego również zachęcam. Możecie go subskrybować, bo tam znajdziecie między innymi Disco Polo w wersji Nightcore. No a wasze propozycje chętnie rozpatrzę. No właśnie, co do kanału FFlynn Nightcore, to musicie dać mi propozycję, czy dać e, jakąś kolendę, czy może jakąś piosenkę świąteczną, e, czy po prostu wszystko wstawić na mój główny kanał. No i to by było chyba na tyle w tym audiologu. Resztę dowiecie się na pewno w opisie filmu. Jeśli audiolog się spodobał, wstawcie lajka, jeśli nie, możecie spadać zostawiając serdeczną łapkę w dół. Możecie także zasubskrybować te kanały, które wymieniłem, by być na bieżąco. No a ja się już żegnam. Na razie.